Dzień dobry. E, czy Polska jest państwem świeckim?
No, jeżeli czytamy w Konstytucji, to wyglądałoby, że tak, natomiast no niestety te, tak, te realia, które widzimy na co dzień, daleko odbiegają od tego, co, co powinniśmy nazwać państwem świeckim. Z jednej strony uczestnictwo, gremialne uczestnictwo osób duchownych w najróżniejszych uroczystościach rangi państwowej, z drugiej strony vice versa, również prezydent Komorowski również przy każdej możliwej okazji stara się uczestniczyć w mszach świętych i w różnego rodzaju imprezach, które nie mają, które nie mają absolutnie żadnego charakteru świeckiego, są uroczystościami, uroczystościami stricte religijnymi, religijnymi. No i finansowanie Kościoła, no to jest temat rzeka. W każdym razie tak, na pewno na dzisiaj rozmija się rzeczywistość od tym, co jest zapisane w Konstytucji bardzo wyraźnie.
A proszę powiedzieć, e, co pan by poradził e, przyszłym parlamentarzystom europejskim, jak mają walczyć o świeckość państwa, o rozdział państwa i kościoła w Polsce z pozycji w Brukseli, prawda? Bo to są jednak, to jest odległość jednak tysiąc pięćset kilometrów, a więc troszeczkę daleko.
No powiem tak, akurat kwestia świeckiego państwa w dokumentach Unii Europejskiej jest usankcjonowana bardzo dobrze i, i pytanie, jak to wszystkie te wszystkie zapisy, również te konstytucyjne i te zawarte w najróżniejszych dokumentach europejskich, implementować skutecznie tutaj. Także powiem tak, nie jest akurat walka o świeckie państwo w Polsce, myślę, że nie będzie jakimś dominującym tematem dla europarlamentarzystów tam w Brukseli. Także raczej bym, raczej byłbym skłonny widzieć ich rolę tutaj, w działaniu na rzecz świeckiego państwa tutaj, bo przecież <clears throat> oprócz bytności tam w, na sesjach w Brukseli czy w Strasburgu, oni znaczną część czasu też spędzają tutaj w Polsce, mają swoje biura, mają swoją aktywność posel, europoselską.
A właśnie.
I ważne, żeby oni tutaj działali. Natomiast myślę, że, że akurat z poziomu Brukseli no to nie będzie ten, to nie będzie jakiś dominujący ich temat. Mówiąc najbardziej ogólnie i bazowo, Więcej integracji. Jesteśmy za tym, w przeciwieństwie do, do tej krzyczącej prawicy, do wrzeszczącego Korwina Mikke, jesteśmy za głębszą integracją, aż do federalizacji Unii gdzieś tam w jakiejś perspektywie. Natomiast w krótszym terminie absolutnie wprowadzenie euro. Nie zgadzamy się z tymi wszystkimi, którzy lokują to wprowadzenie euro gdzieś tam w perspektywie siedmiu, dziewięciu lat. Jesteśmy zdania, że wykorzystując pieniądze, które rząd ukradł nam z O F E, jest możliwość łatwiejszego spełnienia kryteriów z Maastricht i wprowadzenia euro już i teraz, no może nie, nie, nie w tym roku, ale w każdym razie wytyczenia bardzo konkretnej ścieżki dojścia do tego euro, bo to euro znacznie bardziej, znacznie skuteczniej zapewni Polsce bezpieczeństwo niż jakiekolwiek tarcze antyrakietowe czy brygady ministra Sikorskiego, które miałyby tu rzekomo wylądować, a więc przede wszystkim tarcza walutowa.
Bardzo ładne określenie, tarcza walutowa zamiast tarczy antyrakietowej. Tylko jak przekonać Polaków do euro? Panuje takie przekonanie, że gdy wprowadzimy euro, ceny pójdą w górę. Czy to prawda?
<clears throat> Nie, znaczy jest możliwość zbudowania większości będącej za euro, dlatego, dlatego że jeżeli byśmy wniknęli w szczegóły, w korzyści, to jest pięćdziesiąt parę miliardów zysku w, w, otrzymujemy w momencie wejścia. To są, to jest, to jest brak różnic kursowych, to są tańsze kredyty, to są ułatwienia dla przedsiębiorców. Także natomiast sytuacja jest taka, w tej chwili prawie wszyscy politycy ostrzegają społeczeństwo przed euro. No to jeżeli, jeżeli politycy mówią, euro jest niebezpieczne, no to, to później nie dziwmy się, że raptem dwadzieścia czy dwadzieścia parę procent pozostaje tych ostatnich mohikaninów, którzy jeszcze w to euro wierzą. A więc przede wszystkim zmieńmy retorykę, przekonujmy, że warto euro wprowadzić, że ono jest korzystne i stopniowo budujmy poparcie. Oczywiście to, to poparcie jest jednym z elementów wprowadzenia euro, bo tak jak wiemy, aby móc wprowadzić euro, trzeba zmienić konstytucję, a, a żeby zmienić konstytucję, to trzeba mieć tak, absolutną większość tak, w parlamencie i, i to nie jest proste, ale y, wyznaczenie ścieżki dojścia i budowanie poparcia. Dwie najważniejsze sprawy na dziś.
Pan uważa, że wprowadzenie euro jest czymś racjonalnym. Więc z tego punktu widzenia telewizja Racjonalista T V jak najbardziej będzie popierała ta, takie, takie dążenia.
Absolutnie tak.
Tylko czy nie widzi pan czasami może zbyt dużego niebezpieczeństwa ze strony grup skrajnie antyeuropejskich?
Zdaje się, że sondaże przewidują wejście do Parlamentu Europejskiego z różnych krajów, ugrupowań, które mają w, za, za, za cel likwidację Unii Europejskiej. Co pan na to powie?
No ubolewam nad tym, bo, bo oprócz, oprócz tego, że integracja, głębsza integracja europejska jest celem i zamierzeniem mojej formacji, to również mnie osobiście jest bardzo bliska. Ja bym chciał być obywatelem Unii Europejskiej i oczywiście mieszkając tu w Polsce, być również Polakiem, obywatelem Polski, natomiast obywatelem państwa, które się nazywa Europa. To są moje dążenia również osobiste. Co możemy zrobić na dzisiaj, aby stawiać na każdym etapie, stawiać tamę tym poglądom starającym się rozbić tą Unię albo kwestionować sens istnienia Unii.
I przypominać o Putinie.
I przypominać o Putinie. Oczywiście, ja bardzo, bardzo prosty przykład można podać. Jeżeli byśmy dysponowali wspólną armią europejską, to ta armia europejska miałaby budżet w połowie taki, jak mają Stany Zjednoczone, największy budżet wojskowy.
Czyli większy od rosyjskiego, zdaje się nawet.
Tak. I tak, i, i dwu, dwu, trzykrotnie większy od rosyjskiego. To znaczy, mając, ja jestem przekonany, że nigdy nie dojdzie do takiej konfrontacji gorącej, ale mówiąc absolutnie hipotetycznie, gdyby miało do czegoś takiego dojść, Putin w zderzeniu, w konfrontacji z armią unijną nie ma żadnych szans.
Nie ma szans. Nie, duże pieniądze plus e, e, bitność żołnierza polskiego i niemieckiego.
Nie, nawet nie, to, to, to mówimy w tej chwili absolutnie hipotetycznie, tak, hipotetycznie, natomiast nie, jeżeli chodzi, w tej chwili w Europie jest prawie dwa miliony, milion osiemset, milion, milion osiemset tysięcy żołnierzy w sumie europejskich wszystkich armii narodowych.
Oczywiście tutaj troszkę, troszkę żartem, bo do tego nie dojdzie.
Rosjanie mają w tej chwili, nie licząc rezerwistów, około siedmiuset, siedmiuset, ośmiuset tysięcy, a więc prawie trzy razy mniej, więc tak, liczby, liczby mówią samo, same za, sie, za siebie, warto budować zintegrowaną Europę, zintegrowaną armię, zintegrowany organizm gospodarczy i tak dalej, fiskalny i tak dalej.
Liczby mówią. Mam nadzieję, że przekonał pan wszystkich telewidzów Racjonalista T V oraz innych, którzy chcą nas oglądać. Dziękuję bardzo panu Wincentemu Elsnerowi. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.